Temat dzisiejszej lekcji to charakterystyka enzymów trawiennych. Jest to pierwsza część wprowadzająca w trawienie składników pokarmowych, składników odżywczych. Dzisiaj omówię pojęcie trawienia oraz przedstawię podział enzymów. Definiując pojęcie trawienia, możemy powiedzieć, że jest to rozkład pod wpływem enzymów złożonych, rozkład składników pokarmowych do ich podstawowych elementów, które następnie będą zdolne przeniknąć do krwi lub limfy. Mamy dwa typy trawienia, trawienie chemiczne i mechaniczne.
Trawienie składników pokarmu. Pobrany przez organizm pokarm trawiony jest zarówno mechanicznie, jak i chemicznie. Trawienie mechaniczne polega na cięciu na kawałki, rozcieraniu i miażdżeniu za pomocą zębów. Do trawienia mechanicznego zalicza się również ruchy robaczkowe, inaczej perystaltyczne, które występują we wszystkich częściach przewodu pokarmowego. Ruchy te służą nie tylko przesuwaniu pokarmu wzdłuż przewodu pokarmowego, ale również mieszaniu pokarmu z sokami trawiennymi, co przyspiesza trawienie chemiczne. Trawienie chemiczne składników pokarmu polega na ich rozpadzie przy użyciu enzymów. Enzymy są powszechnie wykorzystywanymi w żywych komórkach biokatalizatorami, czyli związkami, które same, nie biorąc udziału w reakcji, przyspieszają jej przebieg. W wyniku działania enzymów trawiennych pobrany przez nas pokarm ma postać płynną i może zostać wchłonięty do krwi.
Definiując pojęcie enzymów, możemy również powiedzieć, że enzymy to białka, które znajdują się w wydzielinach trawiennych. One katalizują rozpad wszystkich składników pokarmowych na proste związki w środowisku wodnym. Nazwy wszystkich enzymów są uzależnione od tego, jaki związek, jaki składnik pokarmowy, składnik odżywczy rozkładają. Natomiast wspólną końcówką wszystkich nazw enzymów jest końcówka aza. Jest to bardzo charakterystyczne i łatwo jest wtedy rozpoznać, że jest to właśnie enzym trawienny. Jeśli chodzi o podział enzymów, to mamy trzy główne grupy, które trawią trzy główne składniki odżywcze. Pierwszą grupą są proteazy, inaczej enzymy proteolityczne, które rozkładają białka, działają na wiązania peptydowe. Drugą grupą są lipazy, inaczej enzymy lipolityczne, które rozkładają tłuszcze i działają na wiązania estrowe. Natomiast trzecią grupą są amylazy, inaczej enzymo, enzymy amylolityczne, które rozkładają węglowodany i działają na wiązania glikozydowe. Biorąc pod uwagę wszystkie grupy enzymów, bardzo ważne jest to, żeby zapamiętać, że właśnie proteazy odpowiedzialne są za rozkład białka, lipazy za rozkład tłuszczy i amylazy za rozkład węglowodanów. Następnym razem przejdziemy już do konkretnej charakterystyki tych grup i charakterystyki konkretnych enzymów, które w tych grupach są odpowiedzialne za, za trawienie na różnych etapach.